Cześć na kanale Inspiracje, to jest kanał dla ludzi z pozytywnym mindsetem, ludzi z pasją życia i marzeniami. Dzisiaj porozmawiamy o człowieku, który według wielu źródeł jest najbogatszym człowiekiem we współczesnej historii. Pomówimy o Johnie Rockefellerze. Jego nazwisko dzisiaj stało się symbolem bogactwa i opulencji. Był człowiekiem o pełnej kontrastów osobowości. Jego biograf Ron Chernow napisał o nim: to właśnie czyni go tak problematycznym i dlatego wzbudza ciągle tak ambiwalentne reakcje. Wynika to z tego, że jego dobra strona była tak samo dobra, jak zła była zła. Rzadko kiedy historia tworzy tak sprzeczne osobowości. A oto historia Johna Rockefellera. Punkt pierwszy. Rockefeller urodził się w Richford w 1839 roku w stanie Nowy Jork. Był drugim z sześciorga dzieci Williama Rockefellera i Elizy Davidson. Trzeba powiedzieć o dużym kontraście osobowości jego rodziców. Jego matka była zagorzałą purytańską baptystką, czyli radykalnie podążającą za doktryną kościoła kobietą. Była też abolicjonistką. To były czasy, kiedy wybuchła wojna secesyjna w USA. Istniało wtedy dużo ruchów za zniesieniem niewolnictwa i ona do takich ruchów należała. No i zupełnym jej przeciwieństwem był ojciec Rockefellera, zwany Diabelski Bill. Był obwoźnym sprzedawcą pseudoleczniczych specyfików, coś w stylu syrop wężowy, który leczy wszystkie dolegliwości. Był uważany za hochsztaplera, czego sam nie ukrywał. Często przechwalał się opowieściami o tym, jak udało mu się nabrać swoich klientów. Był też bigamistą. Oprócz związku z Elizą miał kochankę, z którą również miał dzieci. Rodzina Rockefellerów prowadziła włóczęgowski styl życia. Podróżowali między miastami za biznesem sprzedażowym diabelskiego Billa. Ojciec uczył go przebiegłości i cwaniactwa, natomiast matka uczyła go pokory, wytrwałości i oszczędności. Punkt drugi. W wieku 16 lat, po ukończeniu liceum, Rockefeller przeszedł 12-tygodniowy kurs księgowości, po którym zaczął pracę w małej agencji pośrednictwa handlowego. Tam, jak sam mówi, delektował się w liczbach, a jego ulubionym zajęciem było zgłębianie i obniżanie metod kosztów transportu. No i ta umiejętność pomoże mu potem zostać potentatem ropy naftowej. Po 2 latach zrezygnował z pracy, ponieważ odmawiano mu podwyżki. Postanowił założyć własną firmę i razem z Mauriciem Clarkiem stworzył spółkę handlu produktami rolnymi. Pożyczyli wtedy $4000, to jest równość dzisiejszych 100 tysięcy dolarów, i założyli spółkę. Punkt trzeci. Gorączka naftowa. W okolicach Pittsburgha odkryto wtedy złoża ropy naftowej i w tamtej okolicy rozpoczęła się gorączka naftowa. Wielu ludzi widziało możliwość wzbogacenia się na ropie. Zobaczył ją również Rockefeller. Zamknęli ze wspólnikiem firmę handlującą produktami rolnymi i postanowili zbudować rafinerię na polach w Cleveland. Aha, nie istniały wtedy samochody. Ropa była używana do lamp oświetlających ówczesny świat. Do tej pory do lamp oświetleniowych używano głównie tłuszczu wielorybiego. Tak, tłuszczu wielorybiego. Ale ponieważ robił on się coraz droższy, świat szukał zastępnika i okazała się nim ropa naftowa. Punkt czwarty. Kiedy Rockefeller miał 22 lata, wybuchła wojna secesyjna, wojna domowa w USA.
Była wtedy możliwość wykupienia legalnego najemnika, czyli zapłacenia komuś, żeby wziął udział w wojnie za ciebie. No i tak zrobił Rockefeller. Wykupił kilku najemników, którzy poszli za niego na wojnę. Wspierał też armię Unii finansowo, tak robiło wielu zamożnych ludzi w tamtych czasach. Rockefeller był abolicjonistą, czyli sprzeciwiał się niewolnictwu, głosował na Abrahama Lincolna i został też członkiem Partii Republikańskiej. Punkt piąty. W 1865 roku wykupił swojego wspólnika i wszedł w osobiste posiadanie rafinerii w Cleveland. Otworzył też biuro na Manhattanie, żeby zachęcić największe krajowe banki do współpracy z nimi, do udzielania mu pożyczek. Przeczuwał ekspansję rynku naftowego, a zakończenie wojny spowodowało duży napływ imigrantów do Stanów Zjednoczonych. Zaczęła się również pojawiać kolej. Z partnerami biznesowymi Andrewsem i Flaglerem zaczęli zaciągać duże pożyczki i inwestować w rozwój swoich rafinerii, jednocześnie ograniczając koszty i przetwarzając produkty uboczne. To purytańska matka nauczyła go unikać marnotrawstwa. I to ona mówiła mu właśnie, że dzięki oszczędności ludzie się bogacą. W stosunkowo krótkim czasie ze wspólnikami stali się posiadaczami dwóch rafinerii i już największym biznesem rafineryjnym na świecie. Punkt szósty. Pod koniec wojny secesyjnej Cleveland było już największym centrum wydobycia ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych. Rockefeller wyszedł ze współpracy, zamknął spółkę i otworzył Standard Oil of Ohio. Te czasy nazywa się czasem wojen cenowych. Pojawiały się nowe przemysły, jak naftowy czy kolejowy, i te przemysły stały się miejscem bezwzględnej i ostrej walki konkurencyjnej. O prędkość w rozwoju, ale przede wszystkim o ceny. Tak działo się również w przemyśle kolejowym. Powstawały wtedy na przykład kartele naftowe, które negocjowały z kolejami obniżki, czasami nawet do 50% dla swoich towarów, co sprawiało, że takie kartele mogły cenami eliminować konkurencję. Spowodowało to później protesty niezależnych przedsiębiorców i w końcu ingerencję rządu w te praktyki monopolistyczne. Wkrótce te stawki zostały przez rząd przymusowo unormowane. Punkt siódmy. Niezrażony atakami prasy i polityków Rockefeller kontynuował wykupywanie konkurencyjnych rafinerii i zwiększanie efektywności sprzedaży. Utrzymywał też ciągłą presję na kolejach, żeby otrzymywać rabaty przewozowe. Na spotkaniach negocjacyjnych z rywalami pokazywał swoje księgi konkurencji i przedstawiał, w jakim czasie jest w stanie doprowadzić ich do bankructwa poprzez obniżkę swoich cen. W ten sposób wykupił 22 z 26 miejscowych rafinerii. Rockefeller miał też politykę eliminowania marnotrawstwa, podczas kiedy jego konkurencja pozostałości po ropie wylewała do rzek, on zatrudnił ludzi, żeby szukali użytku dla tych pozostałości. Tak powstało ponad 300 produktów na bazie ropy naftowej.
Od smoły do smarowania dachów, po wazelinę kosmetyczną czy nawet gumy do żucia. W końcu lat 1870. Standard Oil posiadało 90% światowego przetwórstwa ropy naftowej. Punkt ósmy. Ostra konkurencja cenowa i ustawa antymonopolowa. Ogromna ekspansja spowodowała lawinę oburzenia społecznego. Prasa i rząd oskarżały Rockefellera o nieetyczne praktyki rynkowe. Wszedł w konflikt z właścicielem linii kolejowych i pewnego dnia na przykład wstrzymał wszystkie przewozy swoje kolejowe. Powiedział mu, że jeśli nie obniży mu cen, to Rockefeller rozbuduje sieć przesyłu ropy rurami. Kiedy prezydentem został Theodore Roosevelt, stał on się głównym oponentem Rockefellera. Powstał wtedy największy konflikt biznesu z rządem, który doprowadził do powstania ustawy antymonopolowej i podziału firmy Rockefellera na mniejsze przedsiębiorstwa. W kluczowym momencie Standard Oil obejmowało 20 tysięcy szybów naftowych, 4 tysiące mil rurociągów, 5 tysięcy cystern drogowych i zatrudniało ponad 100 tysięcy osób. Punkt dziewiąty. W końcu Rockefeller porzucił marzenia o kontrolowaniu całego rynku ropy naftowej, co wyraził w takich słowach. Doszliśmy do wniosku, że opinia publiczna mogłaby całkowicie obrócić się przeciwko nam, gdybyśmy faktycznie przetwarzali wydobycie całej ropy naftowej. Z czasem pojawiła się też konkurencja zagraniczna, na przykład Robert Nobel, finansowany przez Rothschildów, otworzył odwierty w Rosji i jego nafta również weszła na rynek międzynarodowy. Był to najtrudniejszy okres dla Rockefellera. Cierpiał wtedy na umiarkowaną depresję i problemy gastryczne. Stres doprowadził go do choroby łysienia plackowatego, utracił wszystkie włosy z całego ciała, które już nigdy nie odrosły. Punkt dziewiąty. W wieku 74 lat Rockefeller otworzył fundację Rockefeller Foundation. Jego maksymą życiową było coś takiego. Zrób jak najwięcej, zaoszczędź jak najwięcej i rozdaj jak najwięcej. Więc w późniejszej fazie swojego życia zaczął rozwijać koncept filantropii, czyniąc ją bardziej wydajną. Uważał, że oddawanie pieniędzy na niewłaściwy cel może sprawić więcej kłopotów niż jakakolwiek inna działalność finansowa. Jego syn, John Rockefeller Jr., kontynuował tą działalność filantropijną ojca, jak również jego kolejne dzieci. Przez całe swoje życie John Rockefeller oddawał najpierw 6% na cele charytatywne, potem 10%. Tak uczyła go matka baptystka. Wspierał ruchy i kościoły baptystyczne. Kończąc 86 lat, napisał w wierszowanej formie podsumowanie swojego bogatego w ludzi i wydarzenia życia słowami. Byłem wcześnie obeznany z pracą, jak i grami. Moje życie było długimi, szczęśliwymi wakacjami. Mnóstwo pracy i zabaw morze, porzuciłem zmartwienia gdzieś w drodze. I Bóg był dla mnie dobry na co dzień.
Rockefeller dożył 98 lat, po śmierci został pochowany na cmentarzu w Cleveland. Do dzisiaj rodzina Rockefellerów jest jedną z najbardziej wpływowych rodzin na świecie, nadal budząc wiele kontrowersji i teorii spiskowych. Więc to był John D. Rockefeller, stworzony z kontrastu, można powiedzieć, dobra i zła. I to wszystko w tym krótkim materiale o Johnie D. Rockefellerze. Zapraszamy też do zobaczenia filmu o wielkim marzycielu Walcie Disneyu i niesamowitej Coco Chanel. W tych historiach kryją się perły mądrości. Zapraszamy.